W grach shooterowych są trzy fundamentalne rzeczy, które trzeba ogarnąć, żeby wejść na naprawdę fajniejszy poziom, na wyższe rangi i które trzeba potrenować. Pierwszą rzeczą jest na pewno aim. No to już o tym mówiłem, nagrałem już o tym parę tam poradników, jeżeli chodzi o crosshair placement, czy właśnie trenowanie sobie aima, czy samo rozgrzewanie nawet aima. Każdy trenuje aima sobie na swój sposób, jak działa. Jeżeli nie wiecie, jak trenować aima, to odsyłam do tamtych filmików. Jeżeli chodzi o drugą fundamentalną rzecz, to jest doświadczenie w gierce i to się wyrabia po prostu podczas grania. Tutaj nie jesteście w stanie tego nauczyć się jakby stricte szybciej. Możecie oglądać innych, lepszych graczy, którzy mają już pojęcie o grze i po prostu myśleć, czemu zagrali w ten sposób, a nie inny, trenować takie swoje intuicyjne zagrywki. To jest jakby jedyny sposób na to, żeby to jakoś przyspieszyć, czy coś w tym stylu, po prostu nauczyć się tego od innych, albo po prostu przez samo granie. Najlepiej przez samo granie się uczyć, bo nauczycie się tego po prostu najwięcej, grając dużo. I trzecią rzeczą fundamentalną jest movement. Możecie być mistrzami AimLaba i Kowaka, a być gównem w gierce tylko i wyłącznie dlatego, że nie zabijacie przeciwników dobrze. A oczywiście też możecie mieć za małe doświadczenie, to jakby niekoniecznie musi być movement w tym momencie, ale możecie sobie movementem albo ułatwiać, albo utrudniać grę. I jeżeli chodzi o utrudnianie sobie gry, no to nie używacie czegoś takiego jak counter-strafing. To jest bardzo, bardzo duże ułatwienie, tak? W sensie jakby to jest podstawa. To nawet nie jest ułatwienie, to jest podstawa gry. Jeżeli jesteście na niższych rangach, prawdopodobnie nie każdy tego używa, więc będziecie mieli przewagę, jeżeli się tego nauczycie. Na wyższych rangach po prostu nie ma osób, które o tym nie wiedzą, więc to jest taka podstawa. Counter-strafing to jest celność, kiedy się zatrzymujemy, czyli to, co teraz robię podczas chodzenia ciągłego i na przykład idziemy, idziemy, idziemy i chcemy się zatrzymać i strzelać, tak? To nie czekamy, aż nasza postać się doczłapie do tego momentu i zaczynamy strzelać, tylko automatycznie kontrujemy drugim przyciskiem i możemy strzelać trochę wcześniej, niż nasza postać się faktycznie zatrzyma. Jesteśmy celni od razu. Tego się uczymy po prostu siedząc przy ścianie i strzelając sobie, chodząc na boki. Cały czas chodzę, nie przestaję chodzić, zmieniam klawisze. I w momencie, kiedy zmieniam klawisze, jest taki ułamek, sekunda, kiedy mogę oddać strzał celny. To jest counter-strafing, tego się uczymy. I potem po prostu robimy tak, tylko klikamy przycisk raz, a nie trzymamy go, żeby iść w drugą stronę i jesteśmy celni szybciej. Co do movementu się też tyczy? Tyczy się do movementu pikowanie, czyli to, jak wychylamy. Pikować możemy w sposób taki, że wychodzimy po prostu powoli przy ściance. Możemy wychodzić po prostu przy ściance i pikować w ten sposób. Możemy jiggle pikować, czyli wiemy, że tu jest przeciwnik i tam jest przeciwnik, to chowamy się i wychylamy, żeby zespotować przeciwnika. Wiemy, gdzie jest dwóch przeciwników, potem możemy wychylić i zacząć strzelać z naszym counter-strafe'em. Brzmi to skomplikowanie, ale to jest mega proste, jeżeli ogarniecie każdy krok po kolei.
To jest jiggle pikowanie, czyli po prostu wychylacie i chcecie zaspotować przeciwnika i na przykład oddajecie jeden strzał i się chowacie. Czyli tutaj używacie stricte counter-strafingu, to co pokazałem na ścianie. Oczywiście wide swing, czyli wychodzicie od razu na maksa, możecie na przykład zaspotować przeciwnika i wychylić na maksa i go zabić na open, także to jest taki duel już stricte, musicie zabić przeciwnika, jeżeli nie, no to on was zabije, chyba że jesteście Jett i możecie zdaszować, to ewentualnie taka zależność. Co do jeszcze jednego, to jest shoulder peeking, czyli jakby my nawet nie widzimy przeciwnika, on widzi tylko nasz bark. Tego używamy najczęściej, żeby po prostu zbejtować strzał ze snajperki. Gość, który stoi wcelowany w tą pozycję ze snajperką, patrzy sobie i widzi tylko nasz bark wystający i myśli, że no dobra, wyjdziemy, albo tym razem ich trafię i odda strzał, nie trafi i wtedy sobie taką wychylamy, albo zajmujemy jego pozycję, albo my się wcelowujemy w niego, jak wychyli następnym razem. On zazwyczaj ucieknie z pozycji, jeżeli jest dobrym snajperem. Raczej nie zrepikuje tej samej pozycji. To jest taki w skrócie pikowanie, bo to nie jest trudne, tu jakby nie ma co tłumaczyć teraz przez godzinę. Zobaczycie to na pewno u innych graczy. Ważne jest to, żebyście umieli to zrobić. Także nazewnictwo i inne takie rzeczy możecie mieć to w dupie kompletnie, to jest nieważne. Jeżeli chodzi o faktycznie movement jeszcze defensywny, bo pikowanie to jest część ofensywna, tak? Zajmujemy pozycję. Jeżeli chodzi o movement defensywny, czyli ostatnią rzecz taką ważną movementu, taki fundament, bo nie będę omawiał tutaj właśnie bhopowania, niczego takiego, to może jeżeli będziecie chcieli, to możecie tam dać znać, to mogę to omówić, ewentualnie na streamie to będę omawiał, bo to jest dosłownie minuta. W każdym razie, jeżeli chodzi o defensywne holdowanie pozycji, no to właśnie tak jak jesteśmy snajperem na tym samym przykładzie. Byliśmy wcelowani, na przykład snajperem, to nie musi być snajper. Jesteśmy wcelowani, oddaliśmy strzał, nie udało się, uciekamy sobie na inną pozycję, taką, żeby... No to jest akurat kiepski, kiepski przykład, ale dajmy na to, że tu jest jakiś cover i możemy się schować za tym, tak? Jesteśmy wcelowani w przeciwnika po prostu z innej pozycji, z której się nie spodziewa, albo też po prostu się spodziewa, tylko nie zdąży nas zabić, bo będzie miał do sprawdzenia za dużo tych pozycji. I będziemy mieli kolejny strzał do oddania, to jest też jakby część movementu, takie płynne przechodzenie z pozycji do pozycji, czyli oddaliśmy sobie strzał, jesteśmy w stanie przejść teraz do innej pozycji. Po prostu przechodzenie z pozycji do pozycji to też jest część movementu. Także to są takie bardzo podstawowe rzeczy, jeżeli chodzi o movement i to są wszystkie rzeczy, jeżeli chodzi o movement, które będziecie musieli umieć, żeby wejść na wysokie rankingi. To jakby wszystko i to tyle w odcinku. Siema.